Free your Imagination. Touch your Yeah. Groove your Imagination. Run your Trzynaście. Free your Imagination. Touch your.
Witajcie, jestem Michael Jackson, Jackson, kamerzysta.
I Orlando X D tym razem, bo Tetrix X D zmarł skacząc z dachu.
I zrobi to samo Niko Bellic.
Aha, właśnie, chcieliśmy wam przedstawić, odkryliśmy właśnie dźwig y, domujący dla, dla ludzi myjących okna. Znajduje się on tutaj o, przy tej uliczce tak właściwie, gdzieś jakoś tu.
Może, może pokażemy im to, ten dźwig.
No. A teraz wam pokażemy, zobaczymy, czy się stanę przy krawędzi.
Próba śmie- nie śmiery. Belić! Spadł! Jest! Belić spada!
Samochód! Samochód!
Te małe punkty to był Belić. I za góry. Jednak ta prawda z tym płomieniem to jednak nieprawda.
Zależy z jakiego wysoka, może jak się palimy i spadniemy, to może nam się nic nie stanie. No ale jak na pewno zgaśniemy, to jest dowód, że no nie przeżyjemy.
Na filmie, który... Na filmie, którym, na filmie, którym widziałem, jak uderzył w mnie, to jeszcze się wfajczył.
No. Po prostu albo po prostu wie, albo za późno ten budynek, albo budynek po prostu był za wysoki.
Może chodzi o wielkość budynku. Może chodzi o wielkość.
Budynek był po prostu za wysoki, jak widzicie.
No, no. Dość wysoki.
A teraz wam pokażę, o tam jest właśnie chyba ten wieżowiec, zaraz wam pokażemy, gdzie to jest.
No dokładnie jesteśmy nad tym wieżą. Oczywiście będziemy wjeżdżać jeszcze raz.
Oczywiście dla nakręcenia tego materiału stracę dużo pieniędzy. Oczywiście G T w G T A. No i tutaj zawsze korci, żeby ich podpalić.
Sorry, że
Ja to robiłem ostatnim razem jeszcze, ale...
jakiś bezdomny się na nas rzucił.
No, <laughs> nasz bezdomny z pięściami.
Niestety.
Zakatowaliśmy go nożem.
No niestety.
Zrobiliśmy mu haraki.
Facet kaczy. O, tu jeszcze dwóch. Nie będziemy ich ruszać, bo jeszcze będą mieli pretensje.
No. Siodłać się w frajerze.
No, fakać się.
No, za dużo pączków.
Dobra. Dla...
No i...
Dlatego program...
Dobra, nie będziemy wam pokazać, bo na to się strasznie długo wjeżdża, ale widzicie, jak się tego używa.
No zobaczymy. No, nie będziemy wjeżdżać, co nie? Ale już myślę...
No bo już wjechaliśmy, w dodatku to strasznie długo trwa, około trzech czterech minut. Ale no nam się nie chce aż tyle tego robić po raz kolejny.
Musiałem zrobić pauzę. Nie wiem, czy by telefon mógł tak długo czekać.
No, nasz kamerzysta ma nowy sprzęt. Teraz zamiast Sony Ericssona kręci Nokią.
Nokia pięćset do...
Dotykową. A wcześniej używał X Sony Ericssona
Nokia pięćset dokładnie.
K pięćset trzydzieści.
No.
No ale tu jeszcze lepsza jakość niż wcześniej.
No to jest na pewno lepsze.
Możecie się ucieszyć.
Ja mam Sony Xperia E, aczkolwiek jak dużo widzieliście z, z recenzji, to na pewno aparat to jest właśnie najlepsza rzecz.
Pewnie oglądaliście przypadki z Sandras, ten...
A teraz polecam mój nowy film, wpiszcie sobie G T A cztery zwiedzanie muzeum. No to mój nowy film.
Oczywiście nie tyczy się zwiedzania muzeum, bo jest
No. Oczywiście te, w muzeum nie róbcie takich rzeczy, bo możecie dostać od pięciu do dziesięciu lat.
w zawiasach.
Nawet na, na końcu napisałem, że to jest sprzeczne z zasadami. A to jest chyba ten samochód, jeszcze mam okazję wam powiedzieć, to jest chyba Land Rover jakiś.
Znaczy w prawdziwym świecie by tak... O, podobne...
O! Pisze Land Sta- Stalker, to jest trochę zmienione, ale to jest na pewno Rover jakiś.
Coś podobnego do Rover.
No. Jak wi-, wiedziecie, wiecie, w G T A jest teraz jeszcze Chrysler, ten taki nowy model samochodu. Yy, aczkolwiek, no zobaczycie na moim filmie, to są takie trzy czarne przed muzeum. Nie pamiętam, jak on się naprawdę nazywa, ale są takie naprawdę.
A teraz, mój przyjacielu, gdzie jedziemy?
Nie. Aczkolwiek lakier to mi się bardzo podoba.
Gdzie jest ten przycisk alarmem?
Nie wiem.
Bo to ciężko poszukać.
No.
Schyl się pod maskę.
Zadzwoń, zadzwoń do Rockstar Games i... Jezu, kiedy się wyłączy.
No, my...
O! Może faktycznie tam był jakiś guzik. Nie!
Głupie kwiatki. <laughs> No. Przez głupi kwiatek mamy dachowanie. Znaczy pół dachowanie, bo leżymy na boku. Można to, można to na różnie nazywać.
Ale nie mamy szyby. Nie mamy aż trzech szyb.
Ciul będzie nam ciepło.
I światła jednego.
Nie będzie nam gorąco. Chociaż jakaś dziwna pogoda.
Jeszcze wam pokażemy... O, jest dźwig, dobra.
O, tu jeszcze nie byliśmy. Znaczy ja, znaczy ja nie widziałem pierwszy raz to widzę to miejsce.
Ja byłem.
Oczywiście zaparkuj.
Tutaj to bardzo fajnie można sobie z policją zrobić. Najpierw yy, pomęczy, najpierw sobie no, narobić biedy z policją, a później tam wejść i normalnie, nie wiem, rzucać granatami, czy nawet tymi butelkami, nawet tymi, jak to się nazywa? Yy, eliksir.
No te...
Nie, to się jakoś ma specjalną nazwę.
Nokautowy czy coś takiego.
Nie, nie, nie.
Coś z tym, z tego rodzaju, coś podobnego.
Dobra, widzicie ten butel, tę butelka z paliwem, czy z alkoholem, z czymkolwiek.
Ta świe... Ta świecąca butelka trzeba...
Podpalona, no.
Kabum.
To się nazywa y, chyba napój, czy jakoś tak to...
Coś takiego było właśnie.
To się jakoś właśnie ma jakąś swoją nazwę. Tylko właśnie nie wiem jak.
Dobra, belić. Opuścił butelkę. Chamstwo jedno.
No tyle skrótów jeszcze nie widziałem.
Dobra, wejdę sprintem.
Chyba, mam nadzieję, że da się...
To jak on normalnie wchodzi?
Mam nadzieję, że da się operować dźwigiem.
Trochę się tu nie gra.
Ciekawe, w jaki sposób my tam tak szybko zejdziemy. Pewnie znowu tak jak z ostatnio.
Ostatnim, czy ile? dziesięć sekund temu.
Gdzieś tak pięć, pięć, no spadając z wieżowca.
Dowód na to, że skacząc z wieżowca nie da się przeżyć.
Nawet używając takiego właśnie...
Koktajl Mołotowa.
O, no!
Teraz mi właśnie powiedziałeś.
Nad tego używając...
No może nie Mołotowa, może inaczej, ale aczkolwiek wiecie, o co chodzi. Może nie wiem, może błędnie to mówię, czy Mołokowa, nie wiem, ale wiecie, o co chodzi. To jest nasz... Nie, my nie byliśmy na tym wieżowcu. My byliśmy chyba na innym. A nie, bo już dawno minęliśmy to.
Ale na szczęście korków nie ma.
No na drabinie ciężko by było.
<laughs>
Szkoda, że się do takiego żurawia nie da wejść.
A co my teraz robimy?
Ale wejść, w sensie, że wiesz, do środka i nim kierować, obracać.
No, fajnie by mogłoby być.
Ja osobiście przyznam się, bo to nie jest wstyd, że srałbym się, żeby te, tak na prawdziwe wejść. Bo kto by się nie bał tak, kurde, stać przy krawędzi. Dobra, przejdę. Nie mogę przejść przez tą głupi. Nie no, jak ja mam przez to przejść?
Na szkocce.
Mm. Ta, o, lepiej nie. Bo wiecie co, Niko, Niko, Niko tu bardzo lubi odpierdzielać jakiś parkour przez ten, przez...
Na główkę. Obręcze.
No i kurde, później kończy się zazwyczaj biedą. Czekajcie, wezmę policję nam ten, póki jeszcze jest.
Jest!
Nie, wystarczy, że strzelę. Nie widzę kierowcy. Nie mają zapalonych świateł. O, tak się już pewnie uciekł, zgadłem? A no ja... A nie, to pierdlarz.
Na tę głupią stronę możesz trafić.
Nie mogę właśnie w niego trafić. No stój w miejscu, pączkarzu. Dobra, nie ma sensu, jak widzicie, nie trafię w niego.
Tylko nie skasuj. Nawet za Chiny.
A ci se odjechali.
Nawet za Chiny nie trafisz. Bo kto by chciał tu wchodzić jakiś...
O, najlepsze, jak tak czekać na policję, aż wejdzie i kurde, ten już kurde ma nadzieję, że nas zabije, nagle strzały i ten kurde leci.
Na dół. Dobra, my chyba zejdziemy tak samo jak zesz- weszliśmy.
Nie, nie, nie.
Godzina dwudziesta siedem.
Oczywiście w grze.
Oczywiście teraz można śmiało powiedzieć godzina policyjna i to dla nas.
Podpal jakiś budynek. Czy coś.
Nie da się.
Uhuhuhu. A kabum. Oho. No to niezły rzut.
O, może trafię z baz, baza, bazoki.
Tra, traf, traf.
Będą fajerwerki.
Uhuhu, długo leciał.
Bo jesteśmy trochę wysoko. Mi się bardzo podoba, jak się tak świat odbija od budynków i... O, właśnie o tym mówię. Ja, i mi tylko raz się zrobiło tak, że jak walnąłem, to chyba ciało policjanta aż tu doleciało gdzieś i spadło. A tylko raz, ja nie wiem, może to był jakiś błąd w grze, bo nigdy jeszcze się nikomu tak nie zdarzyło, to może tylko mi. Albo może, nie wiem, może to jest taka możliwość, nie mam pojęcia.
Nie chcę nie coś, helikopter jest gdzieś. No, właśnie o tym mówię. Potraktuj go masłem.
Dostał! O, broń mu zleciała!
I takie nie złapiesz, bo pewnie tam na asfalt spadnie.
Już wyżej nie mogę podnieść broni. A się ciule podnieśli.
Ale wiadomo, że jesteśmy przed najwyższym budynkiem w grze.
Mam tylko jeden pocisk, trafię. Bazuka poleciała.
Trafiony, bo z, z radaru zniknął.
O, coś się stało. Nie, czasami się minimalizuje mi. No, mieliśmy mały problem.
No trochę techniczne, ale wszystko już
Ale to, a gdzie helikopter nasz wylądował?
rozdupcył się. A gdzie spadł inna bajka?
Tam jest.
Uhu.
Tam jeszcze leci coś. Jest, ogon doleciał. Dobra, spróbujcie, może doskoczę, może doskoczę do tego, tego. Ganka.
Sorry, ale nie. O!
Ale pech!
O!
Widzicie pech!
No bye bye, Nika.
I jeszcze nas zabije. O, teraz na pewno nie przeżyje już. O, oni nas jeszcze będą maltretować.
Ty coś strzel... Mi się zdawało, że mam broń strzelił.
Nie, oni nas strzelają, ale broń nam odpadła.
Ale mam pech.
Dobra, to już chyba kończymy na tym film. To był tylko taki poradnik, czego nie robić na dźwigu i jak się zabić. Porządnie. No to żegnamy was.
Free your imagination. Touch your yeah. Your imagination.